Chciałabym opowiedzieć Państwu o dobrej praktyce, którą Fundacja Po Drugie realizuje już od blisko 10 lat w pracy zarówno z dziewczętami, jak i chłopcami. Ta dobra praktyka dotyczy budowania świadomych, odpowiedzialnych postaw wobec rodzicielstwa, macierzyństwa, tacierzyństwa. Ta praktyka jest bardzo szczególna, ponieważ daje możliwość młodym ludziom doświadczania rodzicielstwa. Na czym to polega? Ano, mamy takie specjalne lalki. Jak Państwo widzą, laleczka przypomina niemowlę. Ona nawet waży tyle, ile waży niemowlę. Około 3 kg. Ta laleczka po podłączeniu jej do komputera zachowuje się również jak malutkie dziecko. Zacznijmy chociażby od tego, że jak widać, główka tego niemowlęcia, tego fantoma jest ruchoma. Kiedy podłączymy lalkę do komputera, musimy opiekować się nią dokładnie tak, jak opiekujemy się małym dzieckiem, zaczynając od tego, że musimy tę lalkę prawidłowo trzymać i dbać, żeby jej główka nie upadała. Jakie czynności rodzic, dziewczyna, chłopak może wykonywać, opiekując się tą lalką? Oczywiście będzie tę lalkę przewijał. Lalka ma swoje specjalne dwie pieluszki na zmianę żółtą i zieloną. Będzie tę lalkę karmił. Mamy buteleczkę do karmienia dziecka, ale może też mama karmić lalkę piersią. Mamy specjalną nakładkę, którą kobieta może sobie założyć na pierś i dziecko też będzie jadło mleko z piersi swojej mamy. Ta lalka, tak jak powiedziałam, jest podłączana do komputera, jest specjalnie programowana i możemy sprawdzić, jak przebiega opieka rodzica nad dzieckiem. Komputer będzie do tej lalki wysyłał różne sygnały i ona będzie nam też dawała sygnały. Lalka będzie płakała, kiedy będzie głodna, będzie płakała, kiedy trzeba będzie ją troszkę ukołysać do snu, będzie płakała, kiedy będzie miała mokrą pieluszkę, a zadaniem rodzica będzie odgadnąć, czego dziecko potrzebuje. I wszystkie czynności, które rodzic wykona, zostaną zapisane przez komputer i będziemy mogli podejrzeć, jak ta opieka nad lalką wyglądała. My takie lalki dajemy młodzieży pod opiekę na 3 dni. Opieka trwa 24 godziny na dobę, co oznacza, że oczywiście rodzic będzie musiał w nocy wstawać, budzić się, karmić, zmieniać pieluchę, kołysać, bo dziecko gorączkuje na przykład, albo ząbkuje, albo po prostu ma zły humor. Te 3 dni opieki nad fantomem pozwalają młodzieży zobaczyć, jak Wymagający jest ten pierwszy czas, kiedy dziecko pojawia się na świecie. Są one pretekstem do rozmowy z młodymi ludźmi o tym, czy są już gotowi, o tym, jak sobie radzą wobec takiego wyzwania. Czy było to dla nich łatwe, przyjemne, czy to jest już ten moment, żeby zostali rodzicem. Kiedy po tych 3 dniach opieki nad lalką pytamy dziewczęta czy chłopców o to, jak przebiegał dla nich ten czas, jak im upłynął i czy czują się gotowi, właściwie wszyscy mówią, że nie, absolutnie, że to nie jest ten moment. I to doświadczenie opieki nad fantomem niemowlęcia jest właśnie po to, żeby młodzi ludzie uprzytomnili sobie, czym jest rodzicielstwo. Ten projekt jest też fantastyczny dlatego, że my nie narzucamy młodym ludziom żadnej teorii w tej sprawie. My nie narzucamy im ich poglądu. To jest ich własne doświadczenie i oni mogą na podstawie tego doświadczenia wysnuć własne wnioski. Co jest jeszcze wspaniałe w tym działaniu, młodzież bardzo je lubi, bo ono nie polega na tym, że przychodzi, prawda, ktoś dorosły i wykłada mądrą teorię i ostrzega. Wiesz, to nie jest dobrze, jeżeli zostaniesz rodzicem zbyt wcześnie, straszy tym rodzicielstwem. Oni mogą to poczuć na własnym doświadczeniu. Oni mogą to zbadać, wyciągnąć swoje wnioski i też przy okazji tego działania oni się świetnie bawią. Oprócz tego, że możemy młodzieży pokazać takie zdrowe laleczki, które imitują niemowlęta, mamy też tak zwane lalki profilaktyczne. Oprócz tego, że pokazujemy młodzieży, na czym polega opieka nad zdrowym niemowlęciem, oprócz tego, że młodzież może doświadczyć tej niesamowitej przygody, staramy się też w ramach naszego programu przestrzec młodych ludzi przed różnymi zagrożeniami i sporo czasu poświęcamy na taką edukację i profilaktykę związaną z zażywaniem narkotyków i piciem alkoholu przez ciężarne kobiety. Po to, żeby młodzież nie miała takiego wrażenia, że my tylko się tutaj mądrzymy, przestrzegamy, mamy kolejne laleczki, które pozwalają na dodatkowe doświadczenia. To są już doświadczenia troszkę trudniejsze. Jak Państwo zapewne widzą, ta lalka nie przedstawia zdrowego niemowlęcia. Lalka ma bardzo niską masę urodzeniową, jest malutka, troszkę jakby ma powykręcane kończyny. Ta lalka pokazuje, co może stać się dziecku, jeśli jego mama w czasie ciąży będzie zażywała narkotyki. To jest lalka prezentująca dziecko urodzone na głodzie narkotykowym. Kiedy my tę laleczkę włączymy, co mam nadzieję, że mi się uda, Momencik. O! Lalka zaczyna przeraźliwie płakać i się trzęsie. Cała drży. Tak właśnie będzie wyglądało dziecko, którego mama będzie zażywała narkotyki w czasie ciąży. Młodzież, kiedy bierze tę lalkę na ręce, od razu rzuca takie deklaracje: nigdy nie będę brać narkotyków, kiedy będę w ciąży. My bardzo wierzymy, że taka lekcja pozostanie w nich na zawsze i ten kontakt z, co prawda, sztucznym dzieckiem, ale jednak bardzo skrzywdzonym, zapadnie młodym ludziom w pamięć. Pokazujemy również młodzieży, co się może stać, kiedy mama będzie piła alkohol w czasie ciąży. Tutaj mamy bardzo charakterystyczny fantom, który prezentuje takie fizyczne, charakterystyczne cechy dla dziecka urodzonego z zespołem FAS, czyli płodowym zespołem alkoholowym. W czasie rozmów z młodzieżą przestrzegamy, że nie ma bezpiecznej dawki alkoholu, którą kobieta może wypić w czasie ciąży. Alkohol to płodowy zespół alkoholowy. To nie tylko wygląd, który prezentuje ta laleczka, ale również szereg trudności, z którymi będzie mierzyło się dziecko urodzone z syndromem FAS. To będą trudności intelektualne, trudności w nawiązywaniu relacji, w uczeniu się, w komunikacji. Bardzo wiele różnych spraw, których doświadczy dziecko, którego mama piła alkohol w czasie ciąży. Oczywiście każdy uczestnik tych naszych zajęć może tą laleczkę wziąć na ręce, może porównać ją ze zdrowym dzieckiem, ale to znowu jest takie doświadczenie, które zapada w pamięć i my wierzymy, że pozostaje z młodzieżą na zawsze i jednak powstrzymuje przed niewłaściwymi zachowaniami w czasie ciąży. I jeszcze jeden fantom, też dosyć przerażający w jakimś sensie, nie jest to zbyt przyjemna sprawa, ale bardzo ważna, o której także mówimy. Ta laleczka, jak Państwo widzą, ma przezroczystą główkę, przez którą prześwituje mózg. Dookoła główki tego dziecka mamy różne rysunki prezentujące różne funkcje mózgu, odpowiadające za ruch, za wzrok, za możliwość kojarzenia, za wyobraźnię i tak dalej. Ta lalka służy nam do tego, żebyśmy wytłumaczyli młodym ludziom, jak bardzo niebezpieczne jest potrząsanie dzieckiem. Dobrze wiemy, że małe dziecko potrafi czasami płakać bardzo, bardzo długo i rodzic, opiekując się nim, ma prawo czuć się rozdrażniony, zdenerwowany, ale nie ma prawa dzieckiem potrząsać, dlatego że jeszcze ta konstrukcja w główce dziecka, ten mózg nie jest tak dobrze osadzony i każde potrząśnięcie może powodować, że będzie się obijał o ściany czaszki i dojdzie do poważnych uszkodzeń. Włączając tę laleczkę, Robimy taki eksperyment. Potrząsamy nią i wówczas w którejś części główki zapalają się diody i one pokazują, jaką część, jaką funkcję dziecka uszkodziliśmy. Może nie jest to zbyt przyjemny eksperyment i nawet potrząsanie taką lalką nie należy do czynności przyjemnych, ale myślę, że znów jest to coś, co zapada w pamięć i coś, o czym ci młodzi ludzie, którzy wezmą udział w warsztatach, powinni zapamiętać i wierzymy, że będzie to powstrzymywało nawet najbardziej zdenerwowaną przyszłą mamę czy przyszłego tatę przed potrząsaniem dzieckiem. Tak jak powiedziałam na początku, te zajęcia z młodzieżą prowadzimy już od 10 lat. Wzięło w nich udział, myślę, że kilka tysięcy młodych ludzi. One się fenomenalnie sprawdzają. Dla młodzieży są doskonałym doświadczeniem, są źródłem wiedzy, ale są również takim działaniem, które pozwala nie tylko myśleć o sobie w kontekście rodzicielstwa, macierzyństwa, ale także o sobie w kontekście odpowiedzialności, obowiązkowości, tego, jak sobie radzę z emocjami, jak sobie radzę z wyzwaniami. Zdecydowana większość młodzieży, która bierze udział w tych zajęciach, jest z nich zadowolona i pamięta o nich latami. Bardzo polecam tę formę pracy. Myślę, że jest niezmiernie wartościowa i rozwijająca.